Trzy zapachy. Trzy zapachy dla mężczyzn, które są idealnym pomysłem właśnie na teraz, na wiosnę. Takie zapachy pobudzające, dodające wigoru, dodające energii. Uwaga, pierwszy to Wood Spices od Montale. Zapach, który ma kadzidło. Tak, ma kadzidło w bazie, ale jednocześnie ma nuty hebanu i nuty przypraw, wysuszonych przypraw. Idealne. Kolejny to Perfumes de Marly. Zapach, który ma rozmaryn, miętę, mnóstwo cytrusów. Ma również lawendę i geranium. Przepięknie zblendowane, aby nas każdej chwili, w całym dniu budzić do życia. Naprawdę, ten zapach po prostu sprawia wrażenie, że nawet przy biurku nie będziecie zmęczeni. Trzeba go sprawdzić koniecznie. I ostatni, Discover. Discover to jest taka wizja zapachu, który przedstawia nam świeżo ścięte zioła. Zioła są krojone na takiej prawdziwie drewnianej desce. Wyobraźcie to sobie, świeże te ścięte zioła, krojone na desce i oblane naturalnym sokiem z cytryny, kwaśnej cytryny. I właśnie taki jest Discover. Ale jeszcze tam skrywa się nuta mineralności. Dlatego ja to pachnidło uwielbiam na mężczyznach właśnie teraz, kiedy jest taka budząca do życia wiosna. A Wy jakie uwielbiacie perfumy właśnie teraz? A Wy jakie uwielbiacie składniki w zapachach, które budzą Was i które sprawiają, że macie mnóstwo wigoru? Piszcie w komentarzach, jesteśmy bardzo ciekawi.